Dzień dobry, dzień dobry, witamy serdecznie, Cookers i Joanna z tej strony.
Siemanko.
Wakacje dwa tysiące dwudziesty, miało być U S A, nie ma U S A, ale i tak jest zajebiście. Pakujemy Forda i ruszamy na Półwysep Helski.
A dokładnie do Jastarni.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie.
A no dzień dobry.
Hola, hola, warto wiedzieć. Hola, hola, warto wspomnieć. Hola, hola, należy pamiętać. Jastarnia to niewielka mieścina w województwie pomorskim, licząca około dwa tysiące siedemset osób. Kurort swoją popularność zawdzięcza między innymi świetnej lokalizacji. Znajduje się na Półwyspie Helskim pomiędzy Zatoką Pucką a otwartym morzem. Posiada pięć kąpielisk letnich, trzy przystanie morskie, port oraz najniższą na polskim wybrzeżu latarnię morską o wysokości siedemnastu metrów. Jastarnia to nie tylko złociste plaże, promenada, molo i bary, to również raj dla fanów sportów wodnych. Motorówki, skutery, windsurfing, kitesurfing, zresztą zobaczcie sami. Oh wow! Hell yeah! A propos helu, Bartek, przekazuję Ci głos.
Właśnie jesteśmy w Juracie, w połowie drogi na Hel. Startowaliśmy z Jastarni, do przejścia jest czternaście kilometrów lasem, czyli plażą pewnie tyle samo. Czas trwania spaceru to dwa czterdzieści plus przerwa na browar i pewnie sikanie. Także dwa czterdzieści pięć. No to lecimy!
No to lecimy!
Ahoj przygodo!
Ahoj przygodo!
Dwie godziny czterdzieści pięć minut. <laughs> Dobry żart. Szliśmy ponad cztery godziny. cztery i pół godziny, z czego ostatnie trzydzieści minut jechaliśmy meleksem.
No co ja poradzę, może cztery i pół godziny, ale witam z najdalej wysuniętego punktu Mierzei Helskiej. Dla jednych koniec, dla innych początek Polski. Welcome to Hel! Startujemy! Pierwotne miejsce lokalizacji miasta zostało zatopione przez wody Zatoki Puckiej, co zostało uznane za karę za grzechy mieszkańców. Hel to bardzo popularny kurort, który co roku przyciąga tłumy, ale także kawał historii. Podczas drugiej wojny światowej znajdował się tu port wojenny z bazą remontową dla polskich okrętów. To także początek szlaku militarnego długości dziesięć kilometrów przez liczne fortyfikacje wojenne. Piękne plaże, ciekawa historia, dobre jedzenie. Tym właśnie jest Hel. Z tego miejsca będziemy się z wami żegnać. Zapraszamy do oglądnięcia poprzednich filmików i subskrypcji kanału.
Ale czym by było morze bez zachodu słońca? Do następnego razu. Cześć!
Cześć!